I gramy z DISowskim, jak tutaj widzicie.
O, DISowski.
No, gramy z nim. To jest nasz fan. I jak widzicie, dopiero zaczął. Słaby jest, 4 zombie dopiero zabił. No, 2 tygodnie.
Ale my mu pomożemy. Tylko niech odpisze w końcu.
Tutaj ktoś się próbował porozumieć, ale
To jest zapracowany youtuber. Nawet nie odpisuje na witaj. To było takie niemiłe.
tylko jedna osoba ci odpisała.
No właśnie. On ma przynajmniej wyjaśnienie, a reszta? Report. Jejku, ile to ma śmieci?
Jakie śmieci?
No śmiecie.
Jakie śmieci?
No te winne śmiecie. Nie mam gdzie je włożyć.
To norma.
Bo kurde, jakieś patyczki zasłaniają. Weźmie sobie 15 patyków i myśli, że jest fajny, tak?
Ale kto?
Ty.
Ja?
No.
Ja i patyki? Jakie patyki?
Patykowe.
Ja nie znam. Właśnie byliśmy świadkiem spawnięcia się zombiaka.
Ja myślałem, że śmierć Disowskiego.
Jeszcze nie.
Wielka chwila by to była.
Na razie jakoś się trzyma. No, normalnie nie wypada mi, no nie wypadają mi te brązy. Ale przy okazji zbieram sobie bawełnę. W ogóle po co ja tu przyszedłem tak? Coś chciałem, jakiś miałem plan.
Plan najlepszy jutro.
O brąz wreszcie. Jakiś miałem plan, tylko... O co chodziło?
Gdzie ty jesteś?
Na drodze. Niedaleko miasta. Poszedłem chyba w złą stronę. Miałem iść do pustyni. A już wiem. Już wiem. Miałem iść pozbierać przecież ten. No nie. Raz mnie walnęła i zachorowałem na raka. Ech. Moje dni są normalnie policzone. To prawda jest lekarstwo i każdy normalny człowiek w tej chwili zrezygnowałby z wszystkich czynności i pobiegł po lekarstwo. A ja idę kopać glinę. Już zbieram.
Na moich oczach rozwaliło się drzewo, to normalne?
No zależy. A rozwaliło się?
Nie ja.
Zombie.
Nie.
Sam.
Trzymam sobie i bum.
DISOWSKYY coś robi, bo ma tylko 4 zombiaki. Jeszcze nie zdradził nam swojej lokacji.
No, prawda. Prawda. Co to było? Jakby ktoś gdzieś strzelał.
Na pewno nie u mnie. Daleko jesteś ode mnie chyba. Gdzie ty jesteś?
Emocje. Proszę Państwa.
Są na tym liście?
To jest, nie wiem, to jest serwer full PvP, ostre PvP. Tak pisało, teraz czytałem na forum. Wszyscy mogą wejść, także zapraszamy do gry. To jest serwer...
Gdyby my to streamowali.
Damy ten... Jak pojawi się odcinek... I
Za pół roku?
jeszcze będzie ten, nie? <laughs> Jeszcze nie będzie nowego patcha. To zapraszamy do gry.
Wątpię. Szczerze wątpię.
Ale nawet jak będzie, to też zapraszamy do gry. No i mogli z nami grać, prawda?
Zrobimy gildię.
Co tam będziecie chcieli, prawda?
Wy wymyślicie nazwę.
No i się ruszył zombie, nie odstrzeliłem łba.
Nie strzelaj, jak tam są ludzie.
A nie wiem, czy są. Może to był DISOWSKYY.
No to tym bardziej. Nie strzelaj, jak tam jest DISOWSKYY. Poziom hard to jest, człowieku. Zrobię taki tak zwany fake.
Czyli co? Zrobisz? Ktoś do mnie strzela. Czy to ty, nubie?
<laughs>
Ty nędzny nubie, gdzie ty jesteś? Ech. No to było na tyle na razie, proszę kopaniu gliny.
Eju.
Co?
Czekaj na mnie.
Ech, ja?
Nie.
A po co?
Żebyś wziął ode mnie to pieprzone żarcie.
No, szczerze, no.
Słyszę umierające zombie.
Chcesz mnie tak po prostu zostawić tam? <gasps> Ty strzeliłeś?
No ba.
No to nie jesteś mój nowy. O, świnie. Stary, chodź po żarcie.
Nie.
7, jasny gwint. No teraz jestem czuty normalnie. Na 5 kilosów.
Nieważne ile masz. Jak masz jeden, to wąchają cię tak samo.
Tak się mierzę. DISOWSKYY w ogóle nie współgra ze światem.
To bardzo źle. O, wyszedł z gry, po czym dołączył i umarł. Zbieraj bawełnę.
Nie.
Ale tak przy okazji.
Nie. Ty nie chciałeś mojego żarcia.
Wziąłem.
No bo wywaliłem.
O, siemanko. No siema, gościu, siema. 6.
Chyba ktoś jest w mieście.
To wyprój mu flagi.
Ha, ha, łatwo.
Co?
Łatwo powiedzieć.
No. Zgadza się, łatwo. Ale niekoniecznie trudniej zrobić.
Koniecznie trudno.
Ja wiem.
Łatwo powiedzieć, nie żyjesz.
Nie żyjesz. No i czemu to nie rośnie? Jak znajdziesz kukurydzę, to przynieś, bo ta nie rośnie. Zbugnęła się kukurydza. Stary, teraz to będzie taka plantacja bawełny, że nam cały kraj będzie zazdrościć.
Nikt nie będzie.
Znaczy zazdrościłby. Tylko że tak trochę trawy.
Nie istnieje.
To też. No, kładź się, a nie. Matko, jak sadzenie bawełny jest wkurzające. O, DISOWSKYY wyszedł. No.
Nie skrzynki?
No, nie wiem, o co tkałem. Prawdę mówiąc, ale no. Może po prostu potrzebuję.
Nagrał sobie odcinek i se poszedł, tak?
No ile? 5 minut odcinka? 10 minut?
W jego wypadku to by było normalne.
Czapla?
Oraz...
Matko, ci ludzie. Więcej was nie ma. Siemka, akacja, no siemka. Siema.
Siemeniu!
A ten Stacho to co? Przyszedł i poszedł, tak? Przyszedł się przywitać i se poszedł. A to rozwalaj zasłony, jak są w domu.
Ma co innego? Nie! Dotykaj mnie!
Posłuchał?
No, zginął.
Czyli nie posłuchał.
No mniej więcej. Czemu tak mało już jest tych apteczek? Co ty? Ćpasz apteczki?
Nie, nie trzymam apteczek. Matko, co ci ludzie tak?
Nie mają co robić, tylko umierają. Jak to kamień?
No.
Nie chcę irona.
Kopiesz?
Nie. Gdzie ty jesteś?
Na zewnątrz.
Co czekał?
No bawełnę sadzę. Ja słyszałem, jakby ktoś rozwalał coś żelaznego.
Przecież jestem od ciebie daleko.
E? To skąd wiesz o tym, że mamy mało apteczek?
Bo wiem. Bo widziałem dzisiaj.
Tak, tak, to spoko, nie? La, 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 la. Ta polana będzie obsadzona bawełną.
Okej. O fuck.
Właściwie to już jest, a jeszcze mi zostało dwa staki.
Jejku, dużo ich tu.
A nawet trzy staki. Ekolodzy by pewnie nie byli zadowoleni. Ja bym się tam bronił, że to naturalnie tak występuje. To tak naturalnie w rzędach rośnie, no. Co pan się będzie naturalnego środowiska chce się pan pozbyć, tak?
Mnóstwo zombie. Bardzo mnóstwo zombie.
Akacja poszła. Po co? Przychodzą, witają się i odchodzą, no. Ten ich zapał do gry. Głupi serwer, zabili mnie. Tak, tak to wygląda.
Shotgun jest najlepszy. Do walki z zombiami.
Dobry, bardzo dobry. I łatwo się strzały robi.
Wow.
Wyrosło to w końcu! Nie wyrosło cholerstwo. Normalnie nie wiem. Czapla też se poszła. Banda debili. Nie potrafię nic zrobić, to potem tak to...
Mam trochę brązu.
Jak masz brąz, to że tak to powiem, dobrze. I to jak, do czego mam robić te naboje?
No shotguna myślę.
A to do tego to nie potrzebuję brązu. Do czego?
No to do snajpy.
No to już jest. 500.
To po co pytasz?
No to do czego?
SMG mi tylko zostało z tych.
Do Magnuma mam 280.
Ja nawet Magnuma nie mam.
No dobra, to do SMG?
A możesz mi zrobić Magnuma?
Nie.
No to po cholerę pytasz.
No to pytam się, czy to SMG.
No nie, to Magnuma. Bo go nie używam.
Spoko. Jak tam wolisz?
No wiem. Nie nerwuj człowieka. Człowiek zestresowany po całym... mordując całe miasto.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
I dostałem mało brązu. No tylko 8.
No to ja mamy 6 sztabek, których na razie nie chcę przerabiać, bo mogą się do czegoś innego jeszcze brąz się może przydać.
No nie. Kiedyś pamiętam, nie chciało się brać w ogóle brązu.
No, a potem się orientło, że takie potrzebne. A lidu nadal się nie zbiera.
No do czego jest lit?
Lid? Też do amunicji, ale go się wydobywa. Więc nikogo tak naprawdę nie obchodzi.